No siema ludzie, ja dzisiaj jestem Olkar i ja ostatnio z Michałem nagrywałem takie powitanie i teraz chcę sobie nagrać takie nie powitanie, tylko sobie zagram na takim fajnym serwie. I tutaj mam taki skyblock dziwny i tutaj mam taki T. Ja sobie tutaj zacznę już to budować i zobaczymy, czy wam się spodoba. I tutaj w ogóle to nie jest taki survival, że... A co to miało być? Ludzie. Przez was. Dobra. I tutaj będzie taki skyblock. I ja będę tutaj grał i to nie jest taki zwykły survival, tylko to jest taki taki bardziej, bo zobaczcie, tu jest aj kurde, no. No nie. Nie o to mi chodziło. Też nie. O to. No i ja będę sobie tutaj grał na tym skyblocku i będzie w ogóle fajnie. No i tutaj mi salonki będą sobie. A ja mam taki fajny pomysł już na tą wyspę moją. Mam wizję. Jestem wizjonerem po prostu. I zobaczcie, tu jest nawet... Kurde no. Jest warp sklep, jest sklep, mogę sobie kupować. O. Tutaj sobie kupuję, jest spawn, parkour jakiś jest tam nawet. I tak dalej, i tak dalej. No i ja sobie będę grał. Jest. I dam w ogóle IP tego serwa. Jakbyście chcieli na przykład ktoś ze mną grać. Byśmy razem nagrywali. No i tyle. To ja sobie zrobię tutaj. Nawet bedrock. Jezu, cobblestone dali. No i spoko jest. Chyba. No i ja sobie tutaj tak pokopię. Mam taki fajny pomysł już na tą wyspę.
Ja teraz jestem sobie w moim domku, jestem sam w domu. Wiem, to jest bardzo odpowiedzialne. O, piasek. Ale fajnie. Tam są? Tam, nie. Czyli są chyba tak o. Tak, tak o. No to spoko, ludzie. Będziemy się dobrze bawić. Mam nadzieję, więc będziecie komentować, prawda? Chyba. No i będziecie sobie... Ja będę sobie nagrywał. Ła! No! Nie! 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 Nie, i tu już właśnie spałem. Ale jak ludzie myślicie, że przeżyję bez tego wszystkiego? Chyba nie sądzę. Is. Dobra. Czekaj, mam jakieś tu drewno? Nie, drewno mi spadło wszystko. Czekaj, ile mam kasy? Money. Będzie to spoko, sobie kupię coś. Wyarby. Cykly, epy. Czekaj, bo to są jeszcze sadzonki. Tak, to sobie kupię. A? To sobie kupię tą. Bła, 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 bła. Tą, jak się nazywa? Mączkę kostną. No, i ludzie będziemy tutaj sobie żyli. Takim nie tam. I ja wam dam IP serwera i sobie będziecie wchodzić i może któremuś z was się poszczęści, że będzie ze mną nagrywać. No. O. Kości. Bye. 10 za 20. Po co aż tyle? Nie. Kurde no. La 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 la. Otwórz oczy. La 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 la. Otwórz oczy. La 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 la. Otwórz oczy. La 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 la. Otwórz oczy. La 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 la. Ja chyba tutaj zrobię jakiś taki konkurs mały, kto... I gdzie będzie ktoś mógł ze mną nagrywać. Nie. Parkurur! Jej, udało mi się sparkurować. Dobra. Wszystko zniszczone. Teraz sobie wyhoduję. Tak, no dirt, dirt. A dobra, dirt. Dobra. B, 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 Niszczymy, oh yeah, niszczymy, oh yeah, oh yeah, niszczymy, oh yeah, niszczymy, oh yeah, oh yeah, niszczymy, oh yeah, niszczymy, oh yeah, oh yeah. To się zrobi. Nie! Kurde. Jak? Ale fajnie. Tutaj mam seedsy. Na piasku zasadzę. Tak, brawo, brawo, Olka, brawo. Jej. Nie! Nie, to jest gigant drzewo? Ludzie, napiszcie w komentarzach, czy to gigant drzewo. Proszę, nie, proszę, proszę, ja proszę. O, achievementa. Oje, o tak, oje, oje, o tak, oje, o tak, oje, oje, o tak, tak. No. Nie, gigant drzewo, nie. O kurde. Ja cię, ciacie, ciocie. Jakie to jest bez sensu. Co to ma być? Pip. I'm hungry. Tu jest coś? Dobra. No to spoko. No tutaj jeszcze. I tutaj. Tak, tak, tak. Dobra, to teraz zrobię sobie craftingu. Crafting, pyk. Co zrobię? Pyk, T, C, no, D, no. Czy, T, T? No nie. To jest w ogóle na tym serwie jest jeszcze nether, że można sobie pochodzić i znaleźć jakąś twierdzę, czy coś tam, zabić gasty i tak dalej, i tak dalej. No i spokojnie, właśnie, właśnie, spokojnie. I to w ogóle to jest takie fajne. Sadzonka! Jej. Każdy, kto zobaczył sadzonkę, daje łapkę w górę, ok? A każdy, kto jej nie zobaczył, też daje łapkę w górę, ok? Ludzie? Spoko. Dzięki. O, jabłuszko! Jej, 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 jej! Oh yeah. Ty, Tak przy okazji to mówcie mi, co ja mam, z czego mam nagrywać, bo ja będę nagrywał z dużo rzeczy ogólnie. O. O Jezu. Dobra, to sam się zniszczę. Nie. Sit się. Nie. To nie jest sit się. Co ja kurde gadam. No, skrzynkę sobie postawię, żeby mi się łatwiej to, żebym nie spadł. O. Pyk, pyk. Pyk, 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 poker face, poker face, poker face, poker face, poker face, poker face, poker face. Dobra, tu sobie wezmę. I to. Jednego. Dobra, spokojnie jeszcze. No i sweetaśnie. I mam nadzieję, że ludzie wam nie będzie lagowało, bo ostatnio <laughs> coś tam troszeczkę zakłócało. O, zarosło! W jaki sposób? Nie. Jest, nie spadłem. Ludzie, ja nie spadłem. No nie, nie. Shany my la a. Dobra. By. Ile ja mam jeszcze dyrta? Dobra, 8. 12 <laughs> mi starczy. Co tam? Co się będę? Ty, mam jeszcze lepszy. Ludzie, mam jeszcze lepszy pomysł na moją wyspę. Wiem, tutaj... O, czekaj, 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 czekajcie, ludzie, czekajcie, bo tam jest. Zobaczcie, tutaj odam tą, tutaj wyrośnie drzewko i tutaj będą takie przejście, że tutaj będzie taki główny, tam będą takie platformy z kobla. Tam na przykład będzie cobblestone generator, tam jakieś drzewka będą rosły. Tutaj może, tutaj co tu będzie? Tutaj może nieskończone źródełko, tutaj farma, o, później mi się farma, jakoś tam farma. Farma, tutaj nie będzie kaktusów w ogóle farmy. I tutaj zrobię na tym drzewie takie przejście na górę. Tam na górze będzie taka piramida. I tam w tej piramidzie będą rosły kaktuski. Okej? Ludzie, zgadzacie się? Chyba że piszcie, co ja mam robić. To może... no może kiedyś, to może zrobimy tak. To może tak zrobię i później zobaczymy, jaki będzie tego efekt. I no, spoko. Dobra, pyk. Dobra, to muszę zniszczyć. Dobra, to ja teraz zrobię tylko pierwszą platformę i się żegnamy, ok? Ludzie, spoko. No to siema. Znaczy jeszcze nie siema. Tutaj pierw cobblestone i cobblestone generator. Tutaj będą tak, no tak. Tylko fajne będą te platformy. Mam wizję.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak. I tutaj raz, dwa, trzy. No, no, kto to zrobił? Przyznacie, ludzie. Kto to zrobił? Że mi się tak kobel. No i ogólnie piszcie wszystko w komentarzach. Chyba że nie potraficie, ale ja was wierzę. Wiem, czasami jestem. Nie chciałem zrobić tego. Chciałem zrobić kilo. I na koniec sobie tego, sobie skoczę na dół. Na sam dół. Będzie takie pożegnanie fajne takie. Tu, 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 tu. Znaczy, jakąś muzyczkę włączę i będzie. Tego? Jak wam się będzie podobało, to mi powiedzcie. Kurde, no. Tutaj dwa o, i tutaj jeszcze jedne. B, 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 o tu. Ja w ogóle mam jeszcze gry i teraz mi się taka fajna... O, kurde. Nie, to się będzie. Nie. Ja ludzie, jak teraz będzie ktoś do mnie pisał, to się nie martwcie. To tylko taka dziewczyna. Dziwna. Tyle wam powiem. Kasia. To jest straszna. Straszna taka. No, chyba nie pisze. No to spokaśnie. Chyba. Spokaśnie. Spokaśnie, co nie? Dobra, i tutaj tak, tak. Tak. I pyk. Dobra. Pyk. Po co tu? Jestem durny. Tutaj sobie pierw zrobię takie źródełko wody małe. Pyk, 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 pyk. Spoko. Dobra, to teraz. Tak. Kurde. No. No, przemieniaj się. Pyk. Pyk.
No. Tak, dobrze, dobrze. Tutaj o. Pyki, działaj! Działaj, spoko. Mój kobel. I później ten cobblestone generator jakoś ulepszę. To może, no się zobaczymy. No i ludzie. O. Cześć. Czekajcie chwilę. Ej, wololololololol, czekajcie. Już jestem. I teraz skoczymy.